O przejściu dla pieszych, które miało powstać na ulicy Wojska Polskiego tuż przy markecie Netto, mówiło się już od kilku miesięcy. Sprawa jego budowy wreszcie ruszyła. Ogłoszono konkurs na przebudowę krzyżówki wraz z zaprojektowaniem zatoczek autobusowych. Jak się okazuje, jest to możliwe dopiero teraz, bo do tej pory trwał okres lęgowy ptaków i żadne prace budowlane w tym miejscu nie mogły być prowadzone.
No nie było to jakieś nasze zaniechanie czy cokolwiek. Ze względu na ochronę konserwatorską nie mogliśmy po prostu przystąpić, ponieważ rosną tam drzewa, dwa drzewa chyba, które są do wycięcia, musieliśmy poczekać do października.
Okres lęgowy ptaków też podobno.
Generalnie no, takie są wytyczne po prostu konserwatora zabytków i tutaj tego nie możemy przeskoczyć. Możemy mu udowadniać, że prawda, faktycznie tych gniazd tam nie ma.
Ptaki wychowały pisklęta i można wreszcie myśleć o budowie przejścia dla pieszych. Pracę rozpocząć trzeba jak najszybciej, bo jak widać okolicznym mieszkańcom w zasadzie nie przeszkadza, że przejścia nie ma, a drogą jeżdżą samochody. O wypadek nie trudno. Wystarczyło jedynie kilka minut, by przed kamerą, zupełnie bez skrępowania, w niedozwolonym miejscu przez jezdnię przeszło kilkanaście osób. Jest niebezpiecznie tutaj, kiedy nie ma pasów?
Tak, oczywiście, że jak nie ma przejścia, to jest bardzo niebezpiecznie, bo tu jest ciągły ruch samochodów.
A pan się nie boi przechodzić tak bez pasów?
No wie pan, ja pilnuję, jak nie ma samochodów.
Pani często chodzi tą drogą?
Nie, nie, nie często.
A nie boi się pani przechodzić przez ulicę tak przy ruchu samochodowym?
<laughs> Ryzyko zawodowe.
Rzeczywiście to jak gra w rosyjską ruletkę. Uda się albo nie. Do tej pory nie udało się jedynie starszemu mężczyźnie, którego w tym miejscu przejechała ciężarówka. Jak będzie wyglądać nowe przejście?
Otrzymaliśmy środków finansowych 60 tysięcy z budżetu miasta na wykonanie tego przejścia. Będzie ono polegało na tym, że zostanie po prostu obniżony krawężnik, obniżona nawierzchnia chodnika, zrobione przejście oznakowane, jak również istniejąca zatoka autobusowa, która w tej chwili jest na wprost wyjazdu z Netto, zostanie przesunięta na wysokość placu Kościuszki.
Przy przejściu nie będzie sygnalizacji świetlnej, bo ta jeszcze bardziej zakorkowałaby centrum miasta. Będzie jednak i tak o wiele bardziej bezpiecznie dla pieszych niż dotychczas.